No dalej, dalej.
Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym poradniku. Zostaw oczywiście kciuczka, suba, dzwoneczek i nie zapomnij też użyć mojego kodu twórcy w sklepie Fortnite'owym, będę bardzo wdzięczny. No i też zapraszam Cię oczywiście na godzinę piętnastą na nową serię z Days Gone'a. Obejrzyj sobie pierwszy odcineczek, jak Ci się seria spodoba, no to oczywiście oglądaj kolejne. Jak nie, to chociaż zostaw łapkę, będę wdzięczny. Yy, dzisiaj cztery siedem, cztery osiem, cztery dziewięć i pięćdziesiąt, te cztery postacie, bo tych jeszcze nie nagrywałem na YouTube'ka. Sobie odkryjemy, pokażę Ci, gdzie one się znajdują. Lecimy na plac zabaw. Ok, więc lecimy po kolei. Numer czterdzieści siedem, dominatorka derbów na zielonych żywopłotach, tutaj w tym miejscu na takim prowizorycznym boisku. Podchodzisz do niej, rozmawiasz i w ten sposób odblokowujesz sobie ją w kolekcji. Ok, więc numer czterdzieści osiem, przyjemny park. I tutaj na boisku się on znajduje, wystarczy do niego podać, po-, podejść, zagadać i oczywiście mamy go odblokowanego. Numer czterdzieści dziewięć znajduje się na paskudnej przystani, dokładnie tutaj w tym miejscu na boisku. Wystarczy też podejść, zagadać i w ten sposób macie ją odblokowaną. I numer pięćdziesiąt, Aurelia, znajduje się ona na nowo dodanej wysepce pod gasnącymi gajami, dokładnie tutaj w tym miejscu. Podchodzisz sobie do niej, rozmawiasz i w ten sposób odblokowujesz sobie ją w kolekcji. E, dzięki serdecznie za oglądanie, zostaw oczywiście kciuka, suba, dzwoneczek, wbijaj na godzinę piętnastą na serię z Days Gone'a. Pamiętaj też o kodzie twórcy, miłego popołudnia, trzymaj się, cześć!